Lose yourself in the music the moment you own it. You better never let it go. You only get one shot, do not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a
Siemanko ludziska, z tej strony Kacper, a dzisiaj znowu będzie kolejny odcinek z Slither.io. Tym razem będzie głos. No to zaczynamy, wybierzmy naszego skina. Niech będzie kolorówka. Slither.io. Ja, tak, czy coś piszę? No. Play. Gramy. Tu, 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 tu. Może muzyczka wam się spodoba. Pewnie znacie ją już z innych filmików na YouTubie. No nie! Czemu? Ja nie wierzę. Mieć lagi. Poczekajcie, może Facebooka włączę. Gramy. Nie powinno być teraz lagów takich wielkich. Dobra. Ja pierdzielę 40 tyle masy. Ja pierdziu. Kurde. Nie wychodzi mi dzisiaj. Bo w ogóle dawno nie grałem w Slither.io od tamtego czasu. Sam próbuję. Czemu? Ja pierdzielę, głupie lagi. Dobra. O, kolorowe zostawiło. Musimy zebrać tej masy trochę, bo znowu będzie tytuł odcinka ciągle mały. Nie wyszło. Myślałem, że on od razu zawróci, to ja go bym rozbił. Dobra. Uff, dobra. Jesteśmy gdzieś na krańcu mapy, więc to jest źle. No ale przynajmniej możemy tutaj masę zebrać. Może mało, ale jest zawsze.
A i chciałbym wam, w sumie możecie podziękować Kamilowi Sikorze, który załatwił dzisiaj ten odcinek. Pewnie on się dopiero chyba pojawi w jutro, czyli w czwartek. Jo! Rozbiłem go! Rozbiłem go do diabła. Dajesz! Kacper! Oluju. Dobra, no to mamy już to. Mamy go. Ile mocy? Ja pierdziu! Ja nie wierzę. Pobiłem może rekord, bo wtedy miałem 6000. A teraz mam już 5. Pobiję? Jo, pewnie ja. Tu jest masa. No, mam już 6000. No to mamy już rekord pobity. Ja. No to zjedliśmy go całego. No to mamy już go uwięzione. No to mamy go rozbite już. Kurde, ale ja dzisiaj w to kokrzę w tą grę. Jesteśmy już na jakiejś topce? No powinniśmy być już za chwilę. Za chwilę chyba będziemy, jak będziemy, no jeszcze trochę uzbieramy masy. Musimy... O, tu jest jakiś kolorowy. Co? Co? Co do diabła? Co? Czemu? No nie. Jaki żal. Ja pierdziu. O.
What the fuck? No nie, no i patrzcie, on ich zje wszystkich. Jaki żal. Ale to jest takie kurna głupie. Robert, nie wiem, jakoś tak się jeszcze nazywa. Kurde, myślałem, że jeszcze nie skapnie. Ej, jak? No ja byłem tak pierwszy. <laughs> Zmieńmy skina. Na jeden z najlepszych. Oczywiście, że ten. Dobra. Dobra, tu. Weźmy sobie to. <sighs> Szkoda tamtych 10 tysięcy masy. Sami widzicie, mam takie lekkie lagi. Co jest spowodowane tym, że będę teraz słabiej grał. Dobra, tam jest trochę masy, to zjedzmy to. O, tu jest więcej masy, tu zjedzmy to więcej. <clears throat> W ogóle przepraszam, że tak gadam, ale głowa mnie boli, chory jestem dość trochę. Wiecie, jak to jest. Dobra, mamy z 200 masy, można powiedzieć. Kurde, ja nie mogę takiej muzyki puszczać, bo ja się w nią za bardzo wsłuchuję. 8 minut nagrania. Ja będę powoli kończył te odcinki, bo wszyscy mówią, że ja długo nagrywam, a to jest nudne. Do 10 minut max ja będę nagrywał. Bo to się po prostu mi nie opłaca, a jak będzie naprawdę więcej tych widzów i więcej osób będzie mówiło, że to będzie po prostu lepsze, fajniejsze filmiki, <laughs> nie? No to będę oczywiście dla was dłuższy nagrywał. I ogólnie zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, pozostawienie pozytywnego komentarza i łapki w górę. No, to wiecie, <laughs> co macie robić. Na dole czerwony guziczek i... No i po prostu, no i będzie fajnie. <laughs> Lucky Luke. Oto była fajna bajka. A, i właśnie, za obiecywane pozdrowienia znowu by dostanie Paweł Sas, od którego dostanę CSGO. Znaczy mi konto da. Znaczy CS-a chyba tam nie będzie, ale będzie seria z Tomb Raider. Na pewno. Saints Row'a. I on mówi, że on jeszcze mi tam jakieś tam gry są. Dobra, jest tu ktoś do zjedzenia. Dobrze. Myślę, że będziemy już powoli kończyć ten odcinek, dlatego zrobię coś głupiego. Nie? Pójdę na sam koniec i wbiję się w tą bombę, co tam jest. Allah Akbar. I mnie nie ma. Myślę, że ten filmik wam się może trochę... No może, macie rację, może trochę nie będzie aż taki fajny, bo krótki bardzo. No ale wiecie, słyszeliście, to mi się na razie nie opłaca, bo wszyscy mówią, że są słabe filmiki. No, to ja się z wami żegnam. Możecie jeszcze raz mówię, zostawcie lajka. No to na razie.